Wingapo wszystkim, z tej strony Briar, a dzisiaj zabieram Was na polowanie lalek Monster High, czyli będziemy się cofać do lat świetności M H Tube'a. Jak możecie tutaj zauważyć, to idę do pierwszego sklepu, którym jest Carrefour i jesteśmy już na alejce z zabawkami. Tutaj są Barbie, a koło nich są monsterki, które zaraz będziemy przeglądać. Moją uwagę, jak możecie pewnie zauważyć, przykuła ta Draculaura z Garden Mysterious. E, wygląda ona naprawdę pięknie i prawdopodobnie jakbym nie miała tej swojej, to najchętniej bym ją kupiła. W tej serii są jeszcze Twyla i Venus, które również są niczego sobie. Na razie odkładamy Draculorę i z tyłu widzę, że jest jeszcze Twyla. A jeżeli chodzi o cenę tych lalek, to jest to dwieście złotych. Według mnie to jest stanowczo za dużo. Tu mamy jeszcze Clawdeen z Monster Fest. Według mnie nic ciekawego. A tam z tyłu jest Venus. Boże, jak ona jest śliczna. Muszę ją sobie za chwilę obczaić. Chodź do mnie, Venus, chodź, chodź. Aha, dobra, zaklinowała się, nieważne. E, więc mamy tutaj tą Venus i muszę Wam powiedzieć, że te, e, opakowania w stylu szafeczek no są przepiękne i według mnie są dużo lepsze niż te zwykłe plastikowe. Jeszcze widać jej trochę twarzy przez te kratki, jejku, widać, że ona jest przepiękna. Hmm, chciałabym ją w sumie mieć, ale dwieście złotych to jest naprawdę przesada. Może jak sobie uzbieram, to ją kupię, nie wątpię w to. Ale póki co musimy ją odłożyć daleko, bardzo daleko, żeby nikt jej nie wykupił. No i idealnie, nic nie widać. E, tutaj mamy znowu Clawdeen z Monster Fest. Czy coś za nią jeszcze jest? A, Clawdeen i Clawdeen i nie ma nic. A tutaj mamy Frankie i Abby, której się kompletnie nie spodziewałam. Boże, jaka ona jest piękna. Szkoda, że jej cena niestety nie powala, ale to i tak nie zmienia faktu, że jest boginią. O, i tutaj mamy kolejny stos Abby. No spójrzcie tylko, ona jest prześliczna. Jakbym miała pieniądze, to również bym ją kupiła, tak jak i Venus. E, I taka mało popularna opinia, to według mnie Abby z trzeciej generacji jest dużo, dużo ładniejsza niż z pierwszej. Change my mind. No i popatrzcie, jakiego ma słodkiego zwierzaczka, ojejku. Oprócz tego Abby razem z kilkoma innymi lalkami ma chyba jedne z lepszych dodatków. Bardzo mi się podoba ten lód, picie i to jest chyba jakaś karta? Nie wiem, nie mam pojęcia. No i te okulary są boskie. Ale niestety ta cena odstrasza. A jeżeli chodzi o górne półki, to tutaj mamy Ghoulia Yelps z Neon Frights. Um, szczerze to nie podoba mi się jej design. I znowu dwieście złotych to stanowczo za dużo. Z tyłu tam mamy Gulię, czyli dobrze myślałam. Na najwyższej półce mamy przewagę Clawdeen i czy to też jest Clawdeen, czy może coś innego jednak? O, Cleo i, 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 i Cleo. Na półce jeszcze były takie coś a la fiolki z eliksirem, w których można było znaleźć jakąś figurkę z Monster High. Myślę, że bardzo ciekawa opcja, ale to raczej chyba dla najmłodszych fanów, bo raczej starsi chyba nie będą zainteresowani czymś takim. Aczkolwiek fajnie to wygląda, nie powiem, że nie. A jeżeli ktoś byłby zainteresowany kupnem, no to coś takiego kosztuje dziesięć złotych. A jeżeli chodzi o inne lalki, to tutaj jak widzicie są same z serii Disney Księżniczka. Tutaj jest taka Asha, um, no typowo niskobudżetowa, niezbyt ładna, taka powiedzmy ujdzie w tłumie i kosztuje czterdzieści złotych. I ponownie powiem to samo co przy monsterkach, ceny tych lalek są za bardzo wygórowane. Ach, ta inflacja. Myślałam, że na dzisiaj to koniec, ale przypomniałam sobie, że jeszcze w tej galerii jest Pepco. Dlatego też postanowiłam zajrzeć, mimo że wiem, że tam nie będzie takiego wyboru jak na przykład w Smyku czy Auchanie, ale zawsze warto zobaczyć, co nie? O, jesteśmy już na dziale zabawkowym. No i tak jak myślałam, niskobudżetówki jest tutaj Cleo, Clawdeen, Cleo, o Jezus Maria, urwałam, Frankie i Draculora. Tutaj mamy jeszcze inne zabawki, jakieś lalki, pieski, ale to nas za bardzo nie interesuje. No i chyba na dzisiaj to wszystko, jeżeli chodzi o Carrefour i Pepco. Widzimy się jutro, tym razem w innej galerii i pójdziemy sobie do Auchana. No hejka, witajcie w drugim dniu. Jak widzicie, już jestem w Auchanie i teraz szukam półek z lalkami. Gdzieś tutaj powinny być. O, widzę lalki, czyli jesteśmy niedaleko. Lalki są, pet shopy, ale nigdzie nie widzę monsterek, dziwne, powinny być. O, już widzę, dobra. I co tam mamy? O, Laguna z Monster Fest. Jezus, ona ma bardzo ładne buty i sukienkę, tylko szkoda, że sama lalka nie jest niebieska i kosztuje sto sześćdziesiąt złotych. Tam dalej też jest Laguna. Tutaj mamy jeszcze Urszulę z Małej Syrenki i zapomniałam jeszcze tam sprawdzić, czy coś jest. Laguna, Laguna, same laguny. I ponownie natrafiłam na Draculorę z Garden Mysterious i coraz bardziej zaczyna mi się podobać i żałuję, że akurat to nie była moja pierwsza Draculora. Odkładamy Drakę. Tutaj jest również taka sama Draculora, a po lewej stronie jest piżamowa Clawdeen. I to tyle z Auchana. Teraz przenosimy się do Smyka, w którym na pewno będzie dużo większy wybór niż wcześniej. I już na wejściu zauważyłam lalkowe półki, co uważam za wielki plus.
Tu są Barbie i monsterki. Dobra, co my tutaj mamy? Ponownie króluje seria Garden Mysterious za dwieście dziesięć złotych. W Smyku nie tylko wybór jest większy, ale i również ceny. Mamy tutaj do wyboru Twilight, jak mogliście wcześniej zauważyć. Tam z tyłu, jak możecie dojrzeć, jest Venus. A to, co to? To są tajemnicze lalki. Jezu, a ja myślałam, że to są jakieś puzzle. I można upolować tutaj Toralei, Clawdeen, Frankie albo Draculorę. Bardzo interesujące, ale myślę, że zwykłe lalki w zupełności nam wystarczą i za taką lalkę trzeba zapłacić prawie sto złotych. Także kochani, jeżeli ktoś z Was jest zainteresowany, to zapraszam do Smyka. A tutaj za sto siedemdziesiąt złotych mamy Clawdeen z Basicu. Przechodzimy teraz dalej. Mamy tu Franki, Franki yy, i Franki za sto siedemdziesiąt złotych. Przechodzimy teraz do kolejnych półek, gdzie jest dużo więcej ciekawości. Tutaj na przykład mamy Lagunę Blue z Basicu, a właściwie cały stos lagunek. O, i tutaj też jest laguna. I co jest za nią? O, Draculaura, skąd ona się tu wzięła? Muszę przyznać, że Draculaura razem z Abby i Toralei wyszły im najlepiej w trzeciej generacji, bo są najbardziej podobne i tutaj zdania absolutnie nie zmienię, a za taką Draculorę mamy zapłacić sto osiemdziesiąt złotych, czyli drogo. Tutaj są jeszcze Clawdeen za sto osiemdziesiąt złotych, również z Basicu. Mamy tutaj jeszcze lalki Wednesday, jedna jest kolekcjonerska w mundurku, a druga jest w sukience balowej. W sukience kosztuje trzysta pięćdziesiąt złotych, a ta w mundurku kosztuje dwieście. Koło Wednesday jest jeszcze Frankie, która jest najulubieńszą postacią w całym Monster High, no i Abby Abominable. Tutaj natomiast mamy Frankie z serii Monster Fest, Cleo, Cleo, Frankie i chyba nic więcej nie będzie. No i basicową lagunę. O, a tutaj jest Spektra. A tutaj z kolei mamy za dwieście dziesięć złotych Kloda. E, on jest w ogóle spoko według mnie, ale znowu cena. Mm, jak na trzecią generację to jest stanowczo za dużo. Nie dałabym za niego tyle. Ale za to fajną ma fryzurę. Tu nic ciekawego. Cleo, Cleo, Frankie. Za trzysta złotych? Co to jest? To jest jakieś auto Draculory? Czy to może jakiś kamper jest? A, to jest ten van z jedzeniem do tego Monster Festu. To jest nawet jedzenie. Ej, fajnie to wygląda. I mało tego, on może jeszcze się zamienić w scenę. No, ciekawie, ciekawie, nie powiem. O, tak wygląda tył pudełka. Również jest niczego sobie.
I Draculora, która jest zrobiona bez zarzutów. Proszę, trzymaj sobie kierownicę. No i to na dzisiaj wszystko z polowania lalek. Dajcie znać, czy Wam się podobało. Jeżeli jesteście tutaj nowi, no to nie zapomnijcie mnie zasubskrybować, dać kciuka w górę. No i widzimy się w następnym filmiku, może i w polowaniu. Pa!